Witam. Miałem nagrać film w poniedziałek, jak już będę po pracach porządkowych, ale nie było czasu na to. Non stop byłem zabiegany. I teraz pokażę, co i jak zrobiłem w tym akwarium. Znaczy tą ściankę zrobiłem od podstaw. Wygląda, jak widzicie, o niebo lepiej niż tamta czarna zagloniona. Lepiej się prezentuje. I tutaj, co widać na pierwszym planie, <clears throat> drzewko kwitnącej wiśni. Z ludwigi mini Super Red oplątałem wokół drzewka już kijka badyla. Na próbę eksperymentalnie zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Docelowo będzie to inny krzak, inny kijek, żeby tak było bardziej ala drzewko bonsai. <clears throat> Jak na razie widać, że wszystko rośnie. Tydzień czasu minął i rośliny żyją. No, trochę przyrostów roślin jest. Już się pomału ta japanika na dole się zagęszcza. Aromatika z tyłu puściła sporo nowych odnóżek. No, rośliny widać już się zamykają. Tutaj też przyjął się ładnie ta kryptokoryna. Nie zrzuciła liści, puściła nowe listki, bardzo ładnie się przyjęła. <clears throat> No i co tu więcej mówić? Rośliny rosną. Dobra, do zobaczenia.